Cześć, witam serdecznie. Wracam na dystans 1 km po nieudanej próbie w Ergolidze, gdzie nie zrealizowałem tego dystansu. Nie poszło to wtedy tak, jak chciałem. Wracam na ten dystans z racji tego, że SmartRow zorganizował w tym miesiącu challenge, wyzwanie, jak najlepszy uzyskany czas na dystansie 1 km, czyli 1000 metrów. Mam tutaj wytyczne, które chciałbym dzisiaj potargać na końcu, czyli uzyskać co najmniej, powiedzmy, nie wiem, o sekundę, o jedną setną czy cokolwiek lepszy czas od swojej życiówki. Przypomnę, że 31 lipca 2023 roku uzyskałem swój rekord na tym dystansie 3 minuty 24 sekundy i 18 setnych. Mam nadzieję, że ta kartka zniknie już dzisiaj z tego miejsca. Poza tym ponad 80 zawodników na dzień 10 stycznia wzięło udział w tym wyzwaniu z całego świata. Pierwszy oczywiście mój kolega Dawid Kryszczyński <laughs> z niesamowitym czasem. Ja, jeśli uzyskałbym dzisiaj swój rekordowy czas, byłbym drugi na ten moment. Także mam wielką ambicję i aspirację, aby tak się stało, aby polskie flagi zajmowały pierwsze i drugie miejsce. No, Dawid jest poza zasięgiem, a ja będę starał się wypracować drugie miejsce i pobić swój rekord, bo tutaj przecież w tym wszystkim chodzi o to, aby pokonać siebie, co jest generalnie mega trudne. Jedziemy z koksem. Ustawiam swój poprzedni czas. Najpierw się jeszcze połączę z aplikacją, znaczy wioślarz, pas tętna, wyścig, 1 km. Naprawdę jest to trudne pokonywać samego siebie, właściwie chyba najtrudniejsze, co może być. Także zaczynamy.
3,23 i 60. Dawid, dzięki. To ty mnie zmobilizowałeś. Ty dziku. O, a może siądę? 3, 23 i 60, tak? Dzisiaj jest 10. 1000, 1,41. Dobrze. Aż kurna. Personal record 1000. A kurna. 3,23,60. Dzisiejsza data. Pięknie. Jezu, jak ręce bolą. Maksymalne. Czekajcie. Oż kurwa. No fajnie. Dobrze. To niespełna sekundę. Przypominam, z 3,42. Jezu. Z 3,24 i 18 setnych na 3,23 i 60 setnych. Ale łapy bolą. Maksymalne tętno 172. Dynamiczniej było, bo wtedy 28 odepchnięć na minutę, teraz 31, tam dziesiętne. 328 watów i 60 wtedy wygenerowałem, teraz 331, z 323 na 331. I teraz najważniejsze, zobaczymy, czy... A, Jezus. Czy dwie polskie flagi. Haha. No i pięknie. To trzeba pokazać. No, mam nadzieję, że to widać. Jak tu postawię? No jest. Happy Holiday Hour Challenge. Ten miesiąc 1K, 1000 metrów. Pierwsze miejsce Dawid, mój kolega.
Co on miał? <laughs> 3 minuty 04 i 30 setnych. Drugi Ergobanan. Dwie polskie flagi. Trzeci Niemiec. Jest mój czas. Razem mamy tych zawodników aktualnie w tym miesiącu 85. Dobrze. <clears throat> Był tu jeszcze gdzieś jakiś jeden Polak. A, jest tutaj. Numer 9. Błoniak. Fajnie. Rozmawialiśmy wczoraj z Dawidem. <clears throat> Korespondowaliśmy. Fajnie nakręcał mnie. Pozytywnie. Także dobry dzień. I fajnie to wyszło. Dobrze, pokonałem samego siebie. To jest najważniejsze. I byle do następnej próby równie udanej. Trzymajcie się.